Taki to znaczy jaki. Możesz usiąść na mojego smoka. Kocham ci matkę.
Piękny klacz.
O ta!
To jest wypadałoby, żebym takiego beka zała. Wtedy można by było animować, że ja zionę ogniem. Halo, halo. Dzień dobry pani. Dzień dobry. Sąsiadka albo bzyka się na pralce, albo robi pranie. You never know. Prezent został sprezentowany. Bo tak to było, że wczoraj, bo zamówiłam 2 dni temu albo 3, środki na krety. Znaczy nie jest to ani pułapka, nic. Taki bzyczek bzykowaty na krety i coś tam. I kulki analne, co? Mocy. Zamówiłam, no i w sumie pamiętałam, że tylko to może przyjść, dojść do paczkomatu. Przyszła wiadomość, halo, paczka jest do odebrania, no to patrzę, imię, nazwisko jakieś jest, nie? Czy ja domyślam się, kto to? Mam nadzieję, że się ta osoba przyzna, bo nie. W każdym razie, ja sobie do paczkomatu wybieram, biorę tę paczkę, <laughs> no jest taka w rulonie, trochę taka grubsza, mówię, dobra, owinęli to czymś, no nie? Dobrze, że tego nożyczkami tak nie zrobiłam. Ja się patrzę, a to gigaśna podkładka, najpiękniejsza na całym świecie twitchowskim. Jeszcze nie jest założona, bo muszę biurko wyczyścić. I dostałam, i nawet nie wiem od kogo. Więc dostałam prezent niespodziankę zamiast środków na szczury. Podkładkę z postaciami, które są środkiem na potwory. <laughs> Więc ja nie wiem, ale bardzo bym chciała podziękować anonimowanemu darczyńcy za taki wspaniały prezent. Bo mam dwie podkładki, każda z innej parafii. <laughs> Panie darczyńco, anonimowany, dziękuję bardzo. Jesteś kochany. Zgłoś się po buziaczkę. Taki to znaczy jaki.
Mamo, dlaczego jestem taki? Mama mówi, synku, nie wiem, idź do babci. Syn poszedł do babci, mówi, babciu, dlaczego jestem taki? Babcia mówi, Jasiu, idź do taty, on nic nie robi, kurwa, się go zapytaj, to będziesz wiedział. Idzie Jasiu do taty, mówi, tato, dlaczego jestem taki? A tata mówi, taki to znaczy jaki? Syn do matki mówi, mamo,
Cudo. To wiecie o tym.
Daj go! Dobrze, kurwa, dobrze!
Super.
Ci matkę.
Piękny klacz.
O ta! Siedzisz na bombie? Okej.
Jeszcze jeden bo?
Przestałam oddychać.
Czy możesz proszę przestać grać?
Pozdro.
Co to było?
Mówiłam, że cheater?
Tam idzie.
Może under być.
Coś nam idzie jeszcze, ale nie wiem skąd.
Gdzie rozprowadź.
Dzisiaj się już...
Ja? Na mida i na head. Nie, możemy zrobić taktykę, którą znam i zawsze stosuję na MM-ach. Nigdy nie wychodzi, ale może się uda. Że zasmokuję okno i ktoś pójdzie ze mną midem, pobiegniemy shortem, a w trójkę lećcie apsami na B, ale lećcie, żeby się na was skupili.
I Rambo.
No i git.
Jest łącznik?
Dwóch łącznik. Spamują.
Aha!
Jakiś.
Krzyczała ci wajta, wajta.
Kurwa, przecież... O Jezu! Dobra, jest pałac, co ja. Wypier... zaraz ten komputer przez okno!
Kurwa, zło agresja.
A żeby w poniedziałek taka złość była na treningu.
Dzisiaj posprzedawałam chyba ze 150 skinów i zarobiłam całe 15 zł. Plus 17 oczekujące. W sensie wywaliłam te takie nieużywane za 5 centów, wiesz o co chodzi? Za 5 groszy. Zostawiłam sobie do tych broni, które najbardziej mi się podobają, albo które najczęściej oglądam, znaczy używam. No i tak naprawdę zostały mi do Makafaka, MP9, Umpa, P90, do Emek i potrzebuję zmienić skina tego na jakiś fajniejszy. Ale okazało się, że na Steamie mam miliard innych rzeczy. Jakiś kart, jakiś coś. Nie chciałby ktoś, komu zależy na udoskonalaniu tam poziomu Steam czy coś. Nie chciałby ktoś się mieć jakiegoś skinka? Do czego chcesz skina? Może mam coś, co mógłbym oddać. No właśnie do CS-a, nie? Jakiegoś pistolka czy coś. Ale ja nie chciałam oddać, tylko zamienić się. Chciałbyś te karty albo coś? Co ty gadasz, Falko? No pewnie, że przyjmę. Chociaż mi głupio, ale pewnie, że przyjmnęłabym od ciebie. Ej, piękny jest. Dziękuję ci za to. <laughs> A, podgranym kałaszkiem. <gasps> Piękny jest. Z takiego na pewno będzie się lepiej strzelać. Przyszła, właśnie chciałam pokazać, że dostałam plakat. Tadam! O. I pomyślałam, że kiedyś antyramę sobie sprezentuję, a nawet może gdzieś mam. Gdzieś zawiśnie. Dziękuję ci bardzo. Twoje dobre serduszko. Dobra, biorę kredkę, biorę... Daj kredkę. No właśnie mam, wolałabym na swoich i mam biały psik-psik. Będziemy testować, bo to te włosy będą związane, no nie? Tutaj będę miała ciuk, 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 wypuszczone ciu, ciu, ciu. Mam nadzieję, że nie zniszczę. Nie no, to są takie farby, wiesz, raczej z jakimiś atestami i wszystko, to nie powinno się nic dziać. Emily Clark ogólnie ma śmieszne brwi. Bardzo jej się tak ruszają fajnie. Gumeczki. I teraz tak, trzeba wypuścić pejsa na pewno jakiegoś tu. I tylko ona ma długie włosy, a ja mam krótkie z przodu. No bo wtedy perukę można było uczesać. Ta by się nadawała. Tu mamy nawet loczka. W sensie tutaj wiadomo, trzeba będzie inaczej uczesać, no nie? Tu bym musiała mieć warkoczyki. No dobra, to musimy ją uczesać najpierw. Próbowałabym tu jakieś głowy na próbę. Jego manekina z głową. To wygląda, jakbym trzymała kogoś na kolanach w dziwnej pozycji. Sadzę cały.
Nie da się. Ja chyba to na głowie ułożę, bo to bez sensu tak w ciemno robić. W sumie to nawet mogłoby być tak po prostu. Nie musi być dosłownie taka sama fryzura.
Widzisz mnie? Co? Widzisz mnie? Widzę, Brek, dobrze!
Pachnie jabłuszkami. Na skórze zostaje. Dziadostwo zostaje na skórze! A przynajmniej realistycznie wygląda, jak spod skóry trochę wychodzi biały taki ten. Trochę zaszroniłam. Dobra, idę założyć tą sukienkę. Dupa, dupa, dupa! Brwi mi się zmierzwiły. Ale po co tak krzyczeć? Drakarys zrobię i się skończy. Nie ma pół mózgu? Co ty, Wit, opowiadasz? To prawie tak jak ja. Pewno, że się zaproszę. Dam cię. Prosić, zaprosić. Fajny lodzik. Polecam. Daenerys, matka smoków. Wydaje mi się, że Emily Clarke jest bardziej kobieca. W sensie ma pełniejsze kształty, to jest jedno. I w ogóle z tego, co też czytałam, to w sezonie pierwszym, gdzie są nagie sceny, takie gdzie ona jest, że ma czyczki, albo gdzie ma pupkę na wierzchu, to miała dublerkę. No pełniejsze w sensie, że jest krótsza, przez co ma takie krąglejsze. Ja oglądałem 3 razy, mogę usiąść na twojego smoka. <laughs> Możesz usiąść na mojego smoka. To wypadałoby, żebym takiego beka wtedy można by było animować, że ja zionę ogniem. Udam, że tego nie przeczytałam, Cezary, zastanów się. Bo my gramy na kilka zasad niestandardowych, jak bez olejów, odwarów, zbroi i bez ruchu. No nie wiem, czy takie ezy w ogóle we mnie nie wierzą, widzicie?
Tu gnieżdżą się harpie.
Harpi druty. Zginę tu.
Starczy tego batalonu.
Boję się, że zginę. Ja no! Boże, jaka jestem głupia. Czemu ja w ogóle znaków nie używałam? Ty, zobaczcie, jaki kuźwa byczek, pudzian. Dziki zgon.
Dobra robota, panowie.
Ej, musiałam otworzyć nowe, żeby nie powtarzać truskawkowego, to wzięłam bananowe. Także robimy test banana. No miał dobre, dobre opinie i później chyba to Tofi też miało dobre opinie. W sensie wszystkie miały dobre opinie. Ale do banana mam sentyment, bo to był pierwszy smak, jaki kupiłam sobie w białka. Lat naście temu. Erotyczny pach, pach. Dobra, boję się. Test węchu. Jakoś bardzo przyjemnie nie pachnie.
Lepsze niż truskawkowe. Jak sobie porównam do tych poprzednich rzeczy, które piłam, w sensie poprzednich białek innych firm, to jest niebo a ziemia. Przysięgam. Tylko mówię, to nie jest, że mi to smakuje, bo mi żadne białko nie smakuje. To jest nieszkodliwe, neutralne. Dobra, misiaczki ze streamka.
Dobranoc.
Dobranoc wszystkim.
Nie poddaję się.
Pamiętajcie, żeby zafollowować TikToka, Instagrama, YouTube'a, wszystko, subskrypcja normalnie, like, wszystko, bardzo dużo kontentu, bardzo dużo się dzieje.
Dokładnie, bo jak nie, to
Ja też was kocham bardzo mocno.
Tapujemy widzowie, tapujemy, tapujemy, tapujemy.
See you later. Spokojnej nocki i dziękuję za wszystko.